Ze spokojem zamknę
Cześć, witam Was w programie Kupuj z Girls LPS. No, z Girlsusią. Girlsusią, tak. Girlsusią. To są cztery petki, no i cztery pieski. No i glucio, pajęczyna.
I jakieś tutaj te... Tutaj będziemy otwierać to długo, ale ja otworzę.
Dobra, więc zacznijmy od mojej siostry Peciopu.
To jest Lilia. To jest taki baranek. On jest różowy. Ona się nazywa Lilia, ale to jest taki kremowy właśnie.
Kremowy taki
To jest Alexis. Taka, nie wiem właściwie co to jest. Nie wiemy co to jest.
Fredka czy coś tam.
Jest taka fredka, jakaś inna taka.
To jest akurat mój peczop, bo dostałam od niej w prezencie.
Tak. No, teraz latająca wiewiórka, która nazywa się Jessie. Jest taka żółto-pomarańczowa i jest bardzo fajna, taka słodka.
Odcień.
Teraz Lili. Lili to jest pająk taki fioletowo-różowy. Taki i do niego jest ta pajęczyna. Chyba. Tak była.
Tak, pajęczyna jest i latająca wiewiórka.
Tak, do niego była pajęczyna. I tak. I teraz pokażemy wam gluta.
Tak, glut.
Gluta. Tego, wiecie, chyba byliście kiedyś nad morzem. Wiecie, każdy powinien być. Taki glut z kosmitą w środku. I ten kosmita świeci w ciemności. I taki pierścionek, który będzie w serialu Czarna Śmierć jako korona dla pioruna.
To też jest mój. Jeszcze mam naszyjnik, ale mam go założonego.
Tak. Teraz otworzymy te kulki.
Czekaj, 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 czekaj. Coś takiego. Widzicie? Chyba.
<laughs> O Boże.
No. A jeśli nie, to trudno.
Teraz otworzymy kulki. Które bardzo strona się otwiera?
Nie, nie, patrz. Ja umiem otworzyć.
Dobra. W tym czasie Sara wam coś powie.
Oj, dobra. Taki piesek jest. Taki piesek był w kulce.
O Boże. Tak, piesek w kulce, druga kulka. I takie kulki.
Nie, tutaj już nic nie ma.
Ups.
Tu jest taki piesek.
Tu nic nie ma akurat. Tutaj też nic nie ma. Tu będzie coś obrzydliwego za chwilę. O Boże, pies nam się... Ups,
Spadł. A tu jest taka skrzyneczka, taka klucz.
Tutaj jest szczena.
Szczęka. Tutaj daj, tutaj daj.
Czekaj, weź tutaj. No i coś tu jeszcze jest? Chyba nie.
Tak. Jest.
O, jest. Jakiś robal. Ale
Czekajcie, patrzcie. Tu jest taka latarka.
świeci.
Tak, tylko czekajcie, nie wiem jak.
Robal.
Naciskam to coś, ale... Aha, dobra. Okej.
Jeszcze jeden. Taki robal. O. To jest chyba taki...
Konik, no nie.
Nie, konik polny nie ma. Taki dziwak. <laughs> Chyba już nic nie ma.
Już nic nie ma.
A kuli było dużo. Nie. Coś jeszcze jest. Tak.
Angry Birds jeszcze jest.
Angry.
Nie wiem, po co ten klucz. O.
Tak, z Angry Birds.
Angry Birds. Też go tam.
O, i jeszcze jakaś druga szczena, która jest bardzo dziwna.
Tak, wampira chyba. Otworzyłem.
Tak, proszę. Taka. <laughs> Jakie zombiska.
To
Taka żółta zombiska.
I to są wszystkie rzeczy.
Z kolonii Laury, tej Girlslps.
I jeszcze kolekcja piesków.
Jednej z...
Takie pieski. Nie mają imion.
Nie, bo...
Ale Glucio też jest dla mnie. Pierścionek i właśnie ten naszyjnik.
I Alexis.
Tak, i Alexis. To są moje i niektóre moje siostry.
Tak.
Więc cześć!
A jeszcze zapomniałam dodać, że ja tu tylko pomagam, bo w tym filmie akurat, bo ja nie byłam tam z nimi.
Co?
<laughs> Jak ja mogłam być, przecież to nie jest moje.
Ja tak odebrałam siostrę, więc
A to jest moja.
papatki. Tutaj 3 Girls LPS, pozdrawiam.
Pozdrawiamy.
Tak.
Oglądajcie Czarną Śmierć.
Właśnie, to jest najlepszy serial. Więc pa!
Pa!